Hej, witajcie, z tej strony Durward, witam Was w grze World of Tanks, a w tym materiale chciałbym przedstawić Wam szczegóły promocji, jaka właśnie się na serwerach rozpoczyna z okazji Dnia Zwycięstwa, czyli daty zakończenia drugiej wojny światowej w Europie. Mamy promocję nazwaną Parada Wojskowa, tak jak już przed rokiem, czy też dwoma. Promocja wygląda bardzo podobnie. Już na pierwszy rzut oka widzimy, że za pierwsze zwycięstwo w bitwie otrzymywać będziemy doświadczenie razy pięć, dodatkowo pojazdy standardowe od poziomu ósmego do dziesiątego będzie można kupić piętnaście procent taniej. Nie dotyczy to oczywiście drzewka czechosłowackiego, które w tym momencie posiada swoją własną promocję. Szczegóły tej oferty omówiłem w poprzednim materiale. Na co warto również zwrócić uwagę, to skala przeliczenia wolnego doświadczenia na doświadczenie załogi. Za każdy punkt wolnego doświadczenia nasz załogant może otrzymać aż dziesięć punktów. Dzięki temu będzie można całkiem nieźle podszkolić swoich załogantów. Ja niewątpliwie z tej opcji zamierzam skorzystać. Osoby posiadające większą ilość złota zapewne cieszyć się będą z promocji na ósmopoziomowe pojazdy premium. Dla tych, którzy tego złota posiadają nieco mniej, przygotowano obniżki na pojazdy poziomu szóstego oraz siódmego, a osoby, które kolekcjonują pojazdy i nie mają jeszcze w swoim garażu żadnych drobiazgów, to pojazdy od drugiego do piątego poziomu mogą kupić za połowę ceny. I tutaj moja rada, jeśli chcielibyście pobawić się nieco i przy okazji sporo kredytów zarobić, polecam serdecznie czołg radziecki Churchill trzy, który jest chyba najlepiej zarabiającym pojazdem premium na poziomie piątym. Dodatkowo w ramach promocji Parada Wojskowa możemy zakupić wyposażenie do swojego czołgu za połowę ceny, czyli jeśli odwlekaliście zakup jakiegoś dosyłacza do artylerii, czy też wentylacji do czołgu ciężkiego, tutaj będziecie mogli naprawdę sporo zaoszczędzić. Dodatkowo materiały eksploatacyjne będzie można kupić połowę taniej. Zróbcie zatem zapas gaśnic, jeśli jeszcze takowego nie posiadacie. A osoby, które chcą rozbudować swój pancerny arsenał, ucieszą się z obniżki zakupu cen w garażu, które będą teraz kosztowały sto pięćdziesiąt złotych, a nie trzysta jak do tej pory.
W ramach oferty specjalnej możemy również nabyć wyjątkowy pojazd. W tym tygodniu jest to I S dwa w wersji Berlin. Możemy go nabyć wraz z niewielką ilością złota oraz oczywiście specjalnym miejscem w garażu. Od jedenastego maja Wargaming przewiduje wprowadzenie innego wyjątkowego pojazdu i takie pojazdy mają pojawiać się co tydzień aż do końca miesiąca. I jeśli potwierdziłyby się przypuszczenia, jakie krążą po różnych forach oraz blogach, w kolejnych tygodniach liczyć będziemy mogli na nasz pierwszy polski akcent w grze, czyli Rudego. Czy tak się stanie? Nie wiem. Mówiąc szczerze, wiele osób na to bardzo liczy. Ja w Rudego wyposażyłem się już jakiś czas temu, dlatego dla mnie jest to, mówiąc szczerze, obojętne. A pozostałych pojazdów, właśnie I S A dwa i prawdopodobnie radzieckiego niszczyciela, kupować nie zamierzam. Cromwell B, czyli Cromwell Berlin, również od jakiegoś czasu gości w moim garażu. Tutaj mamy jeszcze krótką instrukcję, w jaki sposób możemy wymieniać wspomniane punkty wolnego doświadczenia na wyszkolenie załogi. I aby Was tutaj już totalnie nie zanudzić moim gadaniem, dodam, że promocja trwa od dziś, czyli od szóstego maja od godziny siódmej dziesięć i zakończy się we wtorek również o godzinie siódmej dziesięć. Zatem gwiazdki razy pięć mamy w piątek, w sobotę, w niedzielę oraz w poniedziałek. Spodziewamy się zatem sporego ruchu na serwerach. Życzę Wam, aby chociaż te gwiazdki razy pięć były zbijane za przynajmniej osiem i pół tysiąca doświadczenia. I to tyle w tym materiale. Jeśli chcielibyście wyrazić swoją opinię na temat tej promocji, serdecznie zapraszam do dyskusji w komentarzach. Czekam też na Wasze zdanie dotyczące Rudego. Pojawi się on w ramach parady wojskowej, czy też nie? To tyle w tym materiale. Do usłyszenia. Cześć!